Witam serdecznie, kochani, spod znaku byka w tym czytaniu kart Tarota dla Was na jesień tego roku, czyli tak naprawdę do końca tego roku, no bez kilku dni. Moi drodzy, zaczniemy to czytanie od malutkiego rysu astrologicznego, jednego ważnego wpływu, który będzie miał miejsce i tak trochę będzie, no, ważniejszy <laughs> niż wszystkie inne w tym okresie. I tu mamy 7 listopada, w którym tym czasie Uran na chwilę wejdzie w retrogradacji do waszego znaku. To troszkę będzie, to zawsze takie działanie zawsze mąci, tak? Zawsze troszkę zmienia zastane status quo i w tym wypadku, moje drogie byki, zmiana będzie wewnętrzna. Taka prosta tutaj jest interpretacja, że będziecie mieli większą tendencję do zrozumienia czegoś o sobie samym, tak? Poznania siebie bardziej. Wiecie, to może być bardzo taka konkretna jakaś iluminacja, w której no, zrozumiecie coś w końcu naprawdę wielkiego, ale podejrzewam, że w większości przypadków będzie się to wiązało z tym, że zrozumiecie, że czegoś nie lubicie, coś lubicie bardziej, coś was bardziej interesuje lub mniej, że czegoś już nie warto ciągnąć, tak, bo jest stratą czasu. Może też w jakiejś relacji, znajomości, no, zrozumiecie, jak w przyszłości byście chcieli tą relację dalej prowadzić, czy ma ona sens, czy nie na przykład, tak? Ja nie mówię o jakichś tych najważniejszych relacjach, często może być to jakaś znajomość z kimś z pracy na przykład, czy jest wart waszej uwagi, czy też nie. Dobrze, moje drogie byki, zobaczmy teraz, co będzie się działo w tym czasie, w takich tych kluczowych sferach waszego życia. W tym wypadku karty będą mówiły o takim dość konkretnym jednym wydarzeniu, najczęściej jednym, albo momencie takim, w którym te sprawy są połączone ze sobą w takich czytaniach dłuższych, przynajmniej no, długoterminowych, mamy taką tendencję do skupienia się na jednej konkretnej rzeczy, szczególnie jeżeli właśnie tak poprowadzimy czytanie, a ja tak prowadzę to czytanie, a co mi zrobicie? <laughs> Moi drodzy, troszkę inaczej będą tu karty przedstawiały waszą energię, samopoczucie. Tutaj faktycznie będziemy mówić o konkretnych, o wpływach, które będą w danym czasie na was oddziaływały. Potem zapytamy o sprawy tego, co karty chcą Wam przekazać. Tutaj mamy aspekt osobisty, uczuciowy, emocjonalny. Na koniec jeszcze zobaczymy, jakie będzie najważniejsze wydarzenie byki w tym czasie. Moi drodzy, jeżeli uznacie te rady za pomocne, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję. Moi mili, popatrzmy jednak teraz, co się w tej sferze materialnej, czyli związanej z pracą, nauką także. Nauka jest w sferze materialnej w kartach Tarota, jakby ktoś nie wiedział, ale ostatecznym mianownikiem, takim ostatecznym spoiwem tego jest to kwestia materialna. Tak? Kariera, niezależnie jaka by nie była, zawsze wiąże się z tą sferą materialną. W większości przypadków jest jej ostatecznym, ta sprawa materialna ostatecznym celem przecież kariery. Robimy ją po to, żeby zarabiać pieniądze. Przy okazji jeszcze tam się spełniać i tak dalej. Niektórzy robią to z miłości, ale no <laughs> z miłości do pracy, no pewnie są tacy. Ja osobiście, no bywa różnie. <laughs> Są wzloty i upadki. Ale moi drodzy, zobaczmy, co tu karty mówią byki o konkretnej rzeczy, która będzie miała miejsce jesienią tego roku. Mamy kartę Słońca. Ona nadaje w tym wypadku większy ton i no też naturę samej tej wypowiedzi tutaj kart, a mianowicie karta Słońca mówi o sprzyjających okolicznościach, <clears throat> o lepszym ułożeniu się wszystkich różnych okoliczności w waszym życiu, przynajmniej w tej sferze materialnej, tak żeby no, sprawy miały się lepiej i faktycznie najwyraźniej będą one się miały lepiej, szczególnie w jakiejś kwestii, która was trapi, która was męczy. Tak naprawdę karty tutaj mówią, że zmienią się okoliczności i poprzez zmianę tych okoliczności na lepsze, na szczęście, nie na gorsze, moi drodzy, jakiś temat uda Wam się zamknąć, uda Wam się wyjść z tego no, problemu. On nie będzie już aż taki męczący, nie będzie aż tak bardzo Was dotykał. Giermek mieczy wskazuje na to, że okej, to samo w sobie, ta trudność pewnie nie jest jakoś zmieniająca Wasze życie, ale tak czy siak, no jest to coś, z czym troszkę sobie, no byście chcieli, żeby byście chcieli nie musieć sobie z tym radzić. A dziewiątka buław mówi właśnie o zamknięciu, wyjściu właśnie taką obronną ręką z tej sytuacji. I moi drodzy, no po prostu jakiś temat się zamyka i już Was nie męczy. Może płacicie ostatnią ratę za coś, tak? Może widzicie, że teraz już troszkę Finansowo będzie lżej, bo jakiegoś obciążenia dodatkowego nie macie, które niekoniecznie jest tą ratą. Może w pracy waszej sytuacja się reguluje, tak? I okej, może niekoniecznie od razu to się przerzuca na ilość pieniędzy, które będziecie zarabiać, ale byki, no może po prostu, wiecie, będziecie z mniejszym skrzywieniem iść do tej pracy, która ostatecznie pożera kupę czasu z naszego życia. I wiecie, fajnie, jeżeli zarabianie na byt nie jest jakąś mordęgą. Więc tu byki, jakaś sytuacja staje się po prostu zwyczajnie lżejsza, tak? Może to być właśnie po prostu bezpośrednio, bezwzględnie związane z waszymi pieniędzmi, tak, ale też może w jakiś sposób pośrednio być. Na przykład jeżeli jesteście, nie wiem, studentami, uczniami, może jakiś konkretny dział udaje wam się zakończyć, który niespecjalnie wam leżał, tak, i was trochę wątpliwości jakieś tu nachodziły, czy wybraliście, czy sobie dacie radę, tak, bo akurat pewnie uczniowie to nie do końca mogą sobie wybierać rzeczy. Studenci odrobinkę bardziej mogą wybierać pewne rzeczy, <laughs> ale rozumiecie, tak? Pewien wyjście z takiego momentu, kiedy jesteście niepewni, może pracując, jesteście na umowie jakiejś takiej jeszcze, wiecie, okresowej, a teraz macie przedłużenie tej umowy, tego typu sprawy. W sferze osobistej, uczuciowej także, tak, moi drodzy, tu karty mówią o pewności. Tak, dojdzie do pewnego wydarzenia. Giermek denarów mówi o jakimś nowym wpływie, nowej rzeczy, która się pojawi, która będzie fajna w momencie, kiedy będzie się działa, ale ona po pierwsze będzie wiązała się z życzliwością jakiejś osoby, tak, może waszego partnera, partnerki i dziesiątka denarów, jaka druga rzecz, to właśnie będzie taki moment, w którym zrozumiecie, że wszystko jest dobrze, tak? Co to może być? Kochani, jeżeli jesteście faktycznie w związku, to właśnie tak jak mówię, z partnerem i partnerką przejdziecie jakąś taką chwilę, tak? Przeżyjecie jakąś taką chwilę nową, ona się jeszcze dopiero ma pojawić, tak jak mówiłem, tutaj na takich konkretnych wydarzeniach raczej karty się koncentrują, byki, i w tym nowym wydarzeniu, to nowe wydarzenie, ono, wiecie, ono nie jest, tylko ono nie jest gwarantem tego, że potem i przyczyną tego, że potem będziecie czuli się dobrze, ale to jest ten moment taki, wiecie, w którym faktycznie dochodzi do tego zrozumienia, że no, w tym związku, w którym jesteście, w którym może troszkę się były jakieś perturbacje ostatnio, wszystko już teraz wraca do normy. Może z partnerem nowym, tak? Czy raczej no wtedy może nie partnerem, ale osobą, z którą się spotykacie, w końcu dochodzicie do takiego momentu, w którym wiecie, że jesteście parą, że jesteście razem, tak? To jest ten taki moment, w którym dochodzi do tego zrozumienia. Może wiecie, to jest ten moment, o którym była mowa w tym rysie astrologicznym, tego w tym listopadzie, gdzie właśnie dochodzicie do takiego no, wniosku zwyczajnie w świecie. Moi drodzy, to może być tak, że coś, co szczególnie jeżeli jesteście rodzinni, jeżeli macie dość tą dużą rodzinę, szczególnie dzieci, wnuki i tak dalej, moi drodzy, to też może być taki moment, który Was bardzo, bardzo ucieszy, który się wydarzy u nich w życiu, tak? Że liczycie, moi drodzy, na taką właśnie jedną rzecz, która się pojawi, która Was uspokoi. Która Was uspokoi, żeby się już nie musieć martwić o tą osobę, ewentualnie, żeby po prostu jeszcze bardziej Was to tak ucieszyło i wiecie, żebyście zrozumieli, że wszystko jest ładnie i dobrze. Może, nie wiem, wasi skłóceni synowie się pogodzą. Może ktoś zajdzie w ciążę, tak? Może ktoś się narodzi. <laughs> I wtedy takie poczucie, że w tej rodzinie, wśród tych bliskich jest lepiej, jest taka, wiecie, dodatkowy ten malutki puzelek potrzebny, żeby wszystko można było powiedzieć potem faktycznie szczerze, jak koleżanka, kolega się pyta, co tam u ciebie w rodzinie, a ty możesz całkowicie superowo, szczerze powiedzieć, wszystko dobrze, nie narzekam, wszyscy szczęśliwi, wszyscy zdrowi, tak? Może właśnie tego zdrowia troszkę więcej potrzeba, może to, żeby córka pracę znalazła, a szuka już jakiś czas. Wiecie, to jest ten taki dodatkowy puzelek, tak? Tak jak macie tutaj właśnie, o, giermka denarów i tą dziesiątkę denarów i on daje jeszcze wrzuca tego puzelka, tak, do tej karty, żeby te 10 było denarów tutaj, a ta dziesiątka denarów mówi o pewności, o poczuciu bezpieczeństwa w rodzinie i wśród bliskich i tak dalej, i tak dalej, nie? A ten król pucharów po prostu o życzliwości, o pozytywnym aspekcie tego wydarzenia mówi. Jeżeli jesteście singlami, czy ja bym tutaj powiedział, że to jest od razu gwarant tego, że pojawia się jakaś taka osoba? Jest taka szansa, ale to by było w przypadku takim bardziej poetyckim, bym powiedział, właśnie gdzie ta osoba nowa, ta nowa znajomość od razu, tak, miałaby być tym ostatecznym puzelkiem, którego wam w życiu brakuje. Jeżeli wszystko już inne macie pozałatwiane, Byki, tak? Już na nic innego nie możecie narzekać, a w tym momencie właśnie brakuje Wam takiej dodatkowego elementu w postaci takiej znajomości ciekawej, rozwijającej się, życzliwej, pozytywnej, to tak, to tak. Ale no to musicie już sobie bardziej sami odpowiedzieć w tej kwestii. Moi drodzy, jeżeli chodzi o samopoczucie waszą energię, no spektakularna bym nawet powiedział, byki w tym wypadku. Mamy kartę siły, mamy kartę cesarzowej, jest ósemka denarów. Moi drodzy, to wskazuje nie dość, że będziecie w nadchodzącym czasie cieszyli się naprawdę dobrym samopoczuciem już od początku tego okresu jesiennego, ale będzie nawet to się rozwijało, poprawiało, tak? Więc będzie tendencja wzrostowa w tym ogólnym, tak, spostrzeżeniu. To jest jedyna część tego rozkładu, która jest taka bardziej ogólna. I ósemka denarów na koniec wskazuje, że okej, że jest to dobre samopoczucie, ale też ważnym jest to, żeby o nie dbać, tak? Czyli nie możecie tylko jechać na jakichś takich no, okolicznościach, które temu będą sprzyjały, tak? Ale byki, widać, że w tym okresie listopada, grudnia warto będzie tak już poważniej spojrzeć i tak praktycznie, tak? W taki praktyczny sposób spojrzeć na swoje no, zdrowie, tak? Po prostu i zachowywać się odpowiednio. Czyli jeżeli coś wymaga, wiecie, uzupełnienia, to uzupełniamy, tak? Zęby na przykład wymagają plomb. Jeżeli faktycznie sądzicie, że jakiś tam zabieg czy krok ważny jest, żebyście się lepiej jeszcze poczuli, żeby na tej tendencji wzrostowej pojechać, to warto to zrobić, a w takim najprostszym wydaniu, no idzie jesień, zima, tak? No, ubrać się stosownie i ubierać się właśnie odpowiednio do pogody. Podejrzewam w taki bardzo półpatologiczny sposób, żeby o tym powiedzieć, byki. No dobrze, a teraz, moi drodzy, o co chodzi w tym, co karty chcą Wam przekazać. Dziesiątka mieczy, król buław, siódemka denarów, tak? Wasze jakieś konkretne działanie, jakiś odważny krok, tak? Będziecie mieli okazję taki wykonać. I moi drodzy, czy nawet konieczność, nie tylko okazję, ale taką konieczność, jeżeli będziecie stawali przed takim wyborem, może wyborem, momentem takiej próby, bym powiedział, tak? Gdzie konkretnie wiecie, że tego dnia Zależy to, czy sytuacja się dobrze rozwinie od Waszej postawy, tak, od tego, jak wypadniecie, może jakiś egzamin, tak, albo coś takiego. Podejrzewam, że większość z Was nie ma jakichś egzaminów, ale byki, no takie życiowe egzaminy. W takim momencie, kiedy trzeba coś zrobić, coś załatwić, coś przejąć, wiecie, kontrolę, no, zadziałać po prostu. I jeżeli jest taki ważny dzień, o, nazwijmy to tak, taki ważny dzień, ważny moment, to niekoniecznie musi być jeden dzień, to mogą być na przykład 3 dni, tak, ale ważny taki moment, w którym musicie w tym czasie dać z siebie dużo, to tutaj karty sugerują, że pewnie sami z siebie, to już nawet bez mojej tutaj, nie wiem, gadaniny, <laughs> sami z siebie taką postawę obierzecie i dzięki temu właśnie to dacie radę, ale też karty tu sugerują, że nie zaszkodzi być takim bardziej nawet odważnym, takim bardziej zdecydowanym w tej materii, tak? Że działamy jak najbardziej, uda się, nawet jeżeli macie z tyłu wątpliwości, to nie dopuszczamy tych wątpliwości, żeby przeszły do przodu głowy, tak? <laughs> Tylko idziemy do przodu i moi drodzy, no najwyraźniej ten krok przyniesie pozytywny obrót sytuacji, tym bardziej, że najwyraźniej ta sytuacja i tak sama z siebie idzie w dobrą stronę, tylko wy wykonacie ten dodatkowy, potrzebne takie pchnięcie, nie? Popchnięcie jej jeszcze bardziej do przodu, więc fajnie, fajnie, jeżeli taki moment próby macie przed sobą, jeżeli jeszcze nie, może się okazać, że się dopiero pojawi, ale to dobrze, że tu pozytywnie to karty przedstawiają, szczególnie wasze nastawienie do tego. No dobra, byki, zobaczmy, jak tu karty mówią, co tu karty mówią o ważnym wydarzeniu w tym okresie jesiennym. I moi mili, super, naprawdę fajnie, tak? Tutaj aż się cieszę, że mogę taką wróżbę przedstawić. Mamy królową buław, ona jest tutaj troszkę taka chyba najważniejsza. Mamy rycerza pucharów i asa pucharów, tak? Te karty, one są super, że one tu są, super, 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 ale <laughs> one dają takie tło, one dają tło, że coś naprawdę fajnie pójdzie, coś się naprawdę uda pozytywnie. Ale najważniejsze jest, co się udaje pozytywnie, coś, co wy sądziliście, że faktycznie tak się powinno wydarzyć, tak, czyli mieliście jakieś swoje wyobrażenie, na szczęście optymistyczne wyobrażenie, jeżeli właśnie jest jakaś sprawa i liczycie na jej Na to, jak ona się rozwinie, tak? Na to, jak ona pójdzie do przodu. Może, kochani, chodzi tu o ten brakujący puzelek, o którym tutaj mówiliśmy, tak, byki? I trzymaliście kciuki tam za kogoś, załóżmy, nie? Za wnuka, który stara się, nie wiem, dostać na wymarzone studia, załóżmy. Albo sobie na nich poradzić, tak? Bo się już może dostał. Ale moi drodzy, no liczycie, że faktycznie wszystko dobrze się ułoży, albo u kogoś, komuś w nowej pracy, albo wam, wiecie, może to jest tak, że wy trzymacie kciuki i liczycie na to, żeby wam się udało w tym nowym miejscu, właśnie w tym, którym liczycie na tą umowę, żeby wam przedłużyli, załóżmy, tak? I faktycznie z biegiem czasu okazuje się, że te wasze pozytywne nastawienie, takie pobożne życzenia, niektórzy mogliby nazwać, czy myślenie życzeniowe faktycznie się opłaci, tak? Więc no, to taka dodatkowa rzecz, która powinna Was skłonić może do takiego większego optymizmu jednak w jakiejś kwestii, jeżeli nawet Wam troszkę tego optymizmu jakoś brakuje. Moje drogie byki, rozkład dla Was na jesień tego roku. Jeżeli jeszcze macie, jeżeli uznajecie, że ten rozkład Wam w czymś pomógł, to może dajcie lajka, rozważcie subskrypcję, a ja mam wielką nadzieję, byki, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!